Dzisiaj dwa tematy, drodzy widzowie. Chłodziareczkę. Często kupujecie chłodziarki czarne, białe, przeróżne. <clears throat> I tutaj yy, narzekacie, że nie może się chłodziarka połączyć z ekspresem. To znaczy macie tylko tu na wyświetlaczu, widzicie yy, informację, ile jest mleka, nie? Natomiast jak zapomnicie popatrzeć, ile jego jest, a jest go za mało, no to ekspres chlapie po prostu powietrzem, bo już go zabrakło. Ekspres nie wie, ile jest mleka w chłodziarce. Dlatego też taki chipek, o, Smart Wi-Fi, montujemy sobie tutaj pod tą gumką. To jest gumeczka, zobaczcie, o. Tu jego się wkłada, ciach, o. I teraz on sobie tu da informację do ekspresu. W ekspresie sobie wchodzimy w menu, wyszukaj akcesoria, dodaj akcesoria i tą chłodziarkę sobie paruje. I wtedy jak jest za mało mleka, to tu wyświetlą Wam się tylko kawy czarne, a kawy mlecznej nie zrobicie. Bardzo fajny temat, polecam. I drugi temat, no to pędzle, słuchajcie, można u mnie kupić taki pędzel serwisowy do zbiornika wody. On jest, on pasuje idealnie, zobaczcie na długość. O, można sobie go porządnie ten zbiornik wyczyścić, polecam. Jest też na sklep primo cafe kropka p l. Także dwa takie temaciki. Polecam ten, ten Smart Wi-Fi do chłodziarki, żeby połączyć zestaw, i polecam pędzle na sklep primo cafe kropka p l. Hej!